Uśmiech się, bo już dobra czas. Zły duch mieszka tak daleko stąd. Miej chęć na miłosne gry. Słońce jest zawsze tam, gdzie pada deszcz. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.
Z Dziejów Apostolskich. Arcykapłan i wszyscy jego zwolennicy, należący do stronnictwa Saduceuszów, pełni zawiści, zatrzymali apostołów i wtrącili ich do publicznego więzienia. Ale w nocy anioł pański otworzył bramy więzienia i wyprowadziwszy ich, powiedział: Idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa o tym życiu. Usłuchawszy tego, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Tymczasem arcykapłan i jego stronnicy zwołali Sanhedryn i całą starszyznę synów Izraela. Posłali do więzienia, aby ich przyprowadzono. Lecz kiedy słudzy przyszli, nie znaleźli ich w więzieniu. Powrócili więc i oznajmili: Znaleźliśmy więzienie bardzo starannie zamknięte i strażników stojących przed drzwiami. Po otwarciu jednak nie znaleźliśmy wewnątrz nikogo. Kiedy dowódca Straży Świątynnej i arcykapłani usłyszeli te słowa, nie mogli pojąć, co się z tamtymi stało. Wtem nadszedł ktoś i oznajmił im: Ci ludzie, których wtrąciliście do więzienia, znajdują się w świątyni i nauczają lud. Wtedy dowódca straży poszedł ze sługami i przyprowadził ich, ale bez użycia siły, bo obawiali się ludu, by ich samych nie ukamienował. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dzisiaj zdecydowałem się przeczytać fragment Dziejów Apostolskich, czyli fragment czytania przed Ewangelią, czytania pierwszego z dnia, czyli ze środy dwudziestego drugiego kwietnia. Bardzo mnie zafascynowało to opowiadanie, to opowiadanie. Zresztą Księga Dziejów Apostolskich fascynuje mnie, bardzo ją lubię, lubię ją czytać, lubię zachwycać się postawą apostołów. Dzisiaj też towarzyszy mi figurka Matki Najświętszej, którą przywiozłem sobie z Fatimy.
Do niej chciałbym później nawiązać. Ostatnio miałem przy, przy sobą podczas, podczas mojej katechezy obraz Jezusa Miłosiernego, bo sobie tłumaczyliśmy na temat obrazu, a dzisiaj właśnie towarzyszy mi Matka Najświętsza w tej figurce fatimskiej. Ale teraz właśnie przejdźmy do, do tego czytania. Od niego chciałbym wyjść, nad nim chciałbym się zatrzymać chwilę. To jest piąty rozdział Dziejów Apostolskich. Sytuacja dzieje się już po zesłaniu Ducha Świętego. Apostołowie pełni mocy, takiej odwagi, radości, yy, idą i głoszą zmartwychwstanie Chrystusa. Zgłoszą Królestwo Boże, głoszą Słowo Boże. Ludzie, którzy ich słuchają, coraz bardziej się zachwycają, coraz bardziej też dołączają się do nich. No i oczywiście to zaczyna niepokoić przywódców żydowskich. Przecież pamiętamy, że zapłacili żołnierzom rzymskim, żeby rozpowiadali Żydom, opowiadali, że to apostołowie wykradli ciało Chrystusa z grobu, że to jest wszystko jedno wielkie oszustwo, nie było żadnego zmartwychwstania, nie było Chrystusa. A tutaj zaczynają się dokonywać cuda. Ludzie się nawracają, ludzie zaczynają wierzyć w Chrystusa. Ludzie zaczynają pragnąć czegoś więcej niż życia na ziemi. A oni, apostołowie, mocą Ducha Świętego, w drugim rozdziale mamy opis zesłania Ducha Świętego, mocą Ducha Świętego działają i niczego się nie boją, niczym się nie przejmują. I tu widzimy sytuację, że zazdrośni Żydzi wtrącili ich do więzienia. Po co ich wtrącili do więzienia? Żeby nikomu nic nie mówili, żeby w więzieniu przetrzymywać ich, żeby prawda o Chrystusie nie rozpowszechniała się w świecie. No ale moi drodzy, no właśnie, w więzieniu możemy przypuszczać, że cóż robili? No modlili się, nie przejmowali się tym, że są w więzieniu, tylko modlili się i mówili Chrystusowi, skoro Ty nas posłałeś, skoro napełniłeś nas mocą Ducha Świętego, no to Ty wiesz, co z tym wszystkim zrobić. No i moi drodzy, popatrzmy, co się dzieje. Żydzi odkrywają, że strażnicy stoją na straży, są przy więzieniu, prawda? Wszystko jest pozamykane, a apostołów nie ma w środku, bo mieli ich przyprowadzić, żeby ich osądzić, a ich nie ma w środku. Ze zdumieniem odkrywają, że apostołowie są w świątyni, że od rana są w świątyni i tam nauczają i tam wykonują swoją pracę, swoją posługę, jakby nigdy nic się nie stało. Co mnie w tym wszystkim tak bardzo zafascynowało? Patrz, moi drodzy, jak Pan Bóg potrafi zadziałać, odmienić myślenie, odwrócić myślenie ludzi. Bo przecież oni nie zostali samolotem przewiezieni, oni nie zostali wykradzieni, wykradzeni z tego więzienia. Oni po prostu z niego wyszli.
I musiał ich wyprowadzić anioł, normalnie drzwiami, prawda? Normalnie przez te drzwi, które były zakluczone, zamknięte. Tylko tak odwrócił myślenie strażników, że oni normalnie stali na straży, będąc przekonani, że tam w więzieniu są ci, którzy zostali osadzeni. Więc Pan Bóg dokonuje non-stop cudów. Cały czas dzieją się cudy. Pan Bóg cuda. Pan Bóg no, działa w sposób niesamowity. Ale też to się dzieje tak naturalnie. Interwencja anioła jak najbardziej, ale jak ja sobie to wyobrażam? Pan Bóg odwrócił myślenie, nawet możemy powiedzieć uśpił myślenie strażników. Oni jakby nigdy nic pilnowali, klucze mieli w ręku, a apostołowie normalnie, najnormalniej w świecie drzwiami wyszli sobie, yy, wyprowadzeni przez anioła, wskazana im została droga, poszli do świątyni, żeby tam nauczać. Pan Bóg w ten sposób potrafi wpłynąć, odwrócić myślenie człowieka, odwrócić pewne działanie, jeśli go o to też będziemy prosić i jeśli damy mu też tę możliwość działania, bo to jest też ważne. I teraz, moi drodzy, popatrzmy na życie. Właśnie dlaczego ta figurka Matki Bożej Fatimskiej jest przy mnie. Pozwólcie, że powołam się na książkę, też proponując do czytania, bo jakoś staram się zawsze też pokazać, czym sam żyję i co czytam. Jest taka książeczka, którą pozwólcie tutaj Wam pokażę. Tajemnica Fatimy. Tajemnice Fatimy. Napisana przez pana Grzegorza, Grzegorza Górnego i Janusza Rosikonia. To jest taki ich projekt. Oni robią różne takie właśnie książki połączone z, ze zdjęciami. To są to jakby takie albumy, ale z bardzo dobrą treścią, ponieważ pan Górny naprawdę pisze dobre rzeczy oparte na źródłach. Coś, co naprawdę warto przeczytać. Te książki w tym ich projekcie są na różny temat. Ja w tej chwili czytam książkę o księdzu Michale Sopoćce pod tytułem Ufający, również z tej serii. Będę ją jeszcze polecał w czasie codziennika parafialnego, bo też naprawdę warto do tego sięgnąć i zapoznać się z tą postacią. Ale teraz wracam do tej książki. Ta książka bardzo pięknie, bardzo skrupulatnie opisuje właśnie, co dzia- co działo się, co się wydarzyło w Fatimie. Jest taka jedna historia, ja już może gdzieś tam na kazaniu w czasie nabożeństw fatimskich o tym wspominałem, ale ona mi bardzo pasuje do tego, co dokonało się w dzisiejszym czytaniu. Nie? To jest taka aktualizacja do naszego życia. Kończy się druga wojna światowa, przenosimy się teraz do Austrii. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Austria znalazła się pod okupacją czterech krajów, czyli została rozebrana jakby na, na cztery części. Na część brytyjską, na część francuską, na część amerykańską. No i to jeszcze wszystko jest pół biedy, te trzy części, ale czwarta część sowiecka. Niestety zostali się, zostali się, Austriacy byli pod wpływem również Sowietów.
Z Austriaka, z Brytyjczykami, z Francuzami czy z Amerykanami <laughs> jak najbardziej byli w stanie się dogadać, no ale z Sowietami któż jest w stanie się dogadać? Oni mieli jeden zamiar: wprowadzić komunizm, rozgrabić kraj, bardzo taki smaczny kąsek, bo przecież Austria to piękny, bogaty kraj, prawda? I w ogóle nie chcieli słyszeć, że oni by swoją część mogli oddać. No ale wiadomo, że Austriacy nie chcieli być pod wpływem Sowietów, bo któż by chciał być? No myśmy docenili, myśmy do, doświadczyli właśnie tego przez pięćdziesiąt lat i, i dlatego teraz ile mamy jeszcze do nadrobienia, bo po prostu wprowadzili nas w zacofanie. No i teraz zaczęli się zastanawiać, jak mogliby się Sowietów pozbyć ze swojego kraju. No i moi drodzy, proszę sobie wyobrazić, że rząd austriacki prowadził trzysta razy negocjacje ze Związkiem Sowieckim na temat wycofania się ich z, ze strefy wpływ, ich strefy wpływów w Austrii. trzysta negocjacji, trzysta spotkań, którym przewodniczył kanclerz Austrii, minister spraw zagranicznych też Austrii i minister spraw zagranicznych Związku Sowieckiego, znany nam Wieczesław Mołotow, prawda? Bo też i w Polsce zdążył wielkie spustoszenie poczynić. I za każdym razem podczas tych trzystu negocjacji, trzystu spotkań, na pytanie, czy opuścicie Austrię, odpowiedź była jednym słowem: nie. Nie ma takiej możliwości. No i moi kochani, Austriacy mieli to szczęście, tu sobie właśnie przewertuję książkę, że mieli takiego zakonnika zafascynowanego właśnie objawieniami w Fatimie, zafascynowanego tym, co Maryja mówiła w Fatimie. On się nazywał ojciec Petrus Pawlicek. I on namówił kanclerza Austrii, że jeśli nie potrafimy po ludzku wynegocjować sprawę, to trzeba odwrócić myślenie yy, Sowietów, Rosjan. Jak to uczynić? Tylko przez Maryję. Zaczął kanclerzowi Austrii opowiadać o Fatimie, o tym, jak Maryja wzywała do nawrócenia, a przede wszystkim podczas każdego z objawień mówiła, jak ważny jest różaniec, jak ważne jest odmawianie różańca. I kanclerz Austrii to kupił. I powiedział, przede wszystkim musimy się zacząć modlić na różańcu. Zorganizowano w Austrii krucjatę różańcową. Zorganizowano w Austrii wielotysięczne, organizowano wielotysięczne procesje różańcowe, procesje światła tak zwane. Potrafiło w takiej procesji iść piętnaście tysięcy Austriaków, którzy w jednej ręce trzymali światło, w drugiej ręce trzymali różaniec i całym sercem modlili się właśnie w tej konkretnej intencji, żeby uwolnić się spod wpływu Sowietów. No i moi kochani, przychodzi tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok, więc zobaczmy już dziesięć lat po zakończeniu wojny. Ta krucjata różańcowa trwa. Austriacy jadą na kolejne, już któreś tam setne negocjacje do, do Moskwy, do Związku Sowieckiego. Oczywiście nie ma mowy o wycofaniu się, nie ma mowy o wycofaniu wojsk sowieckich. Ale kanclerz jeszcze w Moskwie, kanclerz austriacki, Zawierza jeszcze raz w swoim sercu siebie, Austrię, niepokalanemu sercu Maryi. Jeżeli możemy cokolwiek uczynić, to tylko przez Maryję. Prosi oczywiście ojca, który go zafascynował objawieniami fatimskimi, prosi o modlitwę, prosi, żeby jeszcze uruchomić tą krucjatę, żeby modlić się, żeby odwrócić myślenie. No i moi kochani, staje się rzecz niesamowita. Jest trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok, czyli dzień fatimski, bo pamiętamy, że Maryja się objawiała trzynastego każdego miesiąca. Kanclerz Austrii ma to w głowie, że jest dzień fatimski. I moi drodzy, decyzja zapada nieoczekiwana. Wycofuje, wycofujemy się z Austrii. Rezygnujemy ze swojej strefy wpływów w Austrii. Słyszy kanclerz Austrii, przeciera uszy i oczy, nie może uwierzyć, co się dzieje. Mołotow przyjeżdża do Wiednia. Jest piętnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Następuje w obecności ministrów spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii, Francji, Stanów Zjednoczonych, właśnie kanclerza Austrii i Mołotowa podpisany pakt o tym, że Austria staje się wolnym krajem. Moi kochani, Pan Bóg może odmienić myślenie każdego człowieka. Proszę zobaczyć, no ktoś powie racjonalnie, jak to się mogło stać, że zrezygnowali z takiego kąsku, który sobie zajęli po wojnie, prawda? Mieli okazję skomunizować kolejny kraj, wprowadzić ideologię wrogą człowiekowi, rodzinie i tak dalej, nie? Rezygnują tego, bo Austriacy wzięli do ręki różaniec. Modlili się. Moi kochani, to jest sytuacja tak jak z dzisiejszej, z dzisiejszego czytania. Pan Bóg odmienił myślenie ludzi, którzy pilnowali apostołów. Oni spokojnie wykonywali swoją pracę. Pan Bóg przez Maryję odmienił myślenie Sowietów. Austria stała się wolna. Moi drodzy, chcę was ponownie zaprosić. Bierzmy do ręki różaniec. Dzisiaj mamy dwóch wrogów tak naprawdę. Tym wrogiem pierwszym jest grzech. Ilu ludzi żyje w grzechu przez wolne związki, niesakramentalne związki, przez jakieś uzależnienia, przez jakieś oszustwa, trudne sprawy, takie, taką ucieczkę w grzech. To jest to, co najbardziej nas trawi. Aborcja i tak dalej. Grzech, który obraża Boga. To jest nasz główny wróg, który, którego musimy pokonać. Myślę, że konsekwencją też tego jest, jest wróg, który nas odizolował od świata, odizolował nas od ludzi. To jest właśnie wirus. Lekcja. Lekcja, którą przeżywamy. Chcemy go pokonać. Pewnie wywieszamy kartki na oknach, będzie dobrze. Możemy sobie powtarzać, będzie dobrze. Robimy akcję, zostań w domu, bijemy brawo dla medyków. Moi kochani, to jest wszystko ważne. To należy do społeczeństwa. Ale nie zapominajmy, że wroga możemy pokonać tylko i wyłącznie przez modlitwę i Maryję.
Zapraszam Was o dwudziestej trzydzieści każdego dnia. Weźcie w ręce różaniec. Nie możemy pójść w procesji światła. Mam nadzieję, że pójdziemy w procesji fatimskiej trzynastego maja, ale na razie nie możemy pójść. Dlatego twórzmy tą procesję w naszych domach. My tu na plebanii w kaplicy, wy w domu, ale już też powoli można wracać do kościoła, bo przecież wiemy, że już od dwudziestego kwietnia czterdzieści pięć osób może być w kościele. Zapraszam Was. Nie rezygnujmy, bądźmy na mszy świętej. Bezpiecznie, w bezpiecznej odległości, w maseczkach, tak jak nam rząd mówi, prawda? Bo dziękować Bogu odeszliśmy od tego irracjonalnego pomysłu pięciu osób w kościele. Wracamy powoli do normalności. Przyjdźmy. Jest adoracja w poniedziałek, w czwartek. Módlmy się. Módlmy się, pokonamy każdego wroga. Zostańcie z Bogiem.
Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.